Chciałam pokazać, jak mogłoby wyglądać definiowanie takiego gotowego budynku wielopiętrowego, mieszkalnego, zaczynając tak naprawdę od podstaw. Na początku byśmy mogli sobie zdefiniować rozkład lokali mieszkalnych, potem byśmy sobie mogli zdefiniować, jakby wyglądał każdy lokal mieszkalny łącznie z meblami i potem byśmy mogli sobie jakby ustalić jego parametry geometryczne, wysokość i tak dalej, skopiować tyle razy, ile potrzebujemy do takiego wstępnego szkicu koncepcyjnego. Ale co jeśli byśmy chcieli na przykład zmienić coś właśnie, nie wiem, dziesięć razy w dziesięciu elementach? Nie trzeba tego robić tak jakby w, w każdym z elemencie z, z osobna. Możemy to zmienić jeden raz. Jak to się robi? Tutaj w zakładce szkic widzimy, że na przykład tutaj ten element, który nazywa się obiekt C, został powielony wiele razy w tym budynku. Jest tak naprawdę kopią tego elementu. Także jeśli byśmy chcieli, aby jakaś zmiana zaszła w obiekcie C, to byśmy musieli tę zmianę nanieść, na przykład tutaj w tym, w tym takim oryginalnym, powiedzmy, zarysie tego. Byśmy sobie wprowadzili jakąś na przykład linię, byśmy mogli sobie ją wydłużyć, na przykład o jakąś określoną długość lub ręcznie, ale powiedzmy wydłużę o jeden metr. Zatwierdzam prawym przyciskiem myszki. I co jeśli bym chciała, żeby ta zmiana została naniesiona na, do wszystkich obiektów C? Przede wszystkim musiałyby wszystkie się nazywać obiekty C, tak, bo żeby to zostało rozpoznane. W tym przypadku wiem, że akurat ten się nazywał obiekt C, więc bym po prostu zaznaczyła tutaj w sekcji obiekty ten cały kompleks i nadała mu nazwę obiekt C. Akceptując, program nas informuje, że już istnieje element z taką nazwą i że zostanie zmodyfikowana jego geometria. Akceptując, widzę, że zmiana naniosła się na wszystkie elementy, które byśmy nazwali uprzednio obiekt C. Także tak wygląda y, takie wprowadzanie takich y, wielorakich, wielokrotnych zmian na poziomie zakładki szkic, a na poziomie zakładki architektura ma się to podobnie. Pokażę tutaj na przykładzie tutaj tych słupów, tej konstrukcji nośnej.
Mamy tutaj y, tę konstrukcję nośną, która potem została y, zaaplikowana do tego modelu i widzimy, że jeśli na przykład teraz usunę z tej grupy jeden element, jeden słup, to proszę patrzeć, co się stanie z tym słupem. Jeśli zatwierdzę usunięcie, słup tutaj również znika. A jeśli bym znowu chciała wstawić jakiś element, na przykład dodać ten słup lub zmienić cokolwiek innego, to widzimy, że tutaj mamy szkic, to jest linia szkicu. Tak, żebym skorzystała z opcji pionowe elementy, słupy w tym przypadku, by wybrała jego punkt wstawienia centryczny. Widzimy, że wstawia się centrycznie odnośnie do, do tej linii szkicu. Mogłabym wstawić też wprowadzanie według wierzchołków, ale w tym przypadku interesuje mnie wprowadzanie centryczne. I też nie interesuje mnie wprowadzanie według punktu, tylko według linii szkicu, tak abym nie musiała fizycznie tej długości definiować, że to jest na przykład trzy metry, tylko żeby już program sam rozpoznał, że tu są trzy metry, żeby się dopasował do linii szkicu. Także klikam, zatwierdzam i już jest ten element, ten słup wprowadzony. Ale zobaczcie, jeszcze nie ma, nie, nie został on dodany do tej grupy, dlatego że nie dołączyliśmy go do tej grupy. Musimy dołączyć, wcześniej usunęliśmy element z grupy, ale nowo utworzony element jeszcze nie został dodany do tej grupy. Także skorzystalibyśmy z opcji grupy, dodaj element do grupy, wybralibyśmy ten słup lewym przyciskiem myszki, zatwierdzilibyśmy prawym przyciskiem myszki, wybralibyśmy grupę lewym przyciskiem myszki i w tym momencie element został dodany do grupy, a jako że tutaj konstrukcja nośna bierze referencję właśnie z tej grupy, to zmiana się naniosła również tutaj na element tego, tego budynku.